Widzowie, zobaczyłem, że w internecie dostępny jest Mystery Box Catnap. Postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku go zamówię. Widzowie, właśnie przed chwilą zobaczyłem, że w internecie dostępny jest Mystery Box Catnap. Od zawsze chciałem mieć takiego Mystery Boxa, dlatego na dzisiejszym odcinku go zamówimy. Więc widzowie, jeżeli jesteście fanami Catnapa, albo nie wiem, jesteście widzowie gry Poppy Playtime, zostawcie teraz subskrypcję oraz łapkę w górę i napiszcie komentarz na przykład Catnap, proszę wam serduszko. Widzowie, chodźcie do komputera i zamówimy tego Mystery Boxa, ponieważ mega się jaram, że jest on dostępny i to już w Polsce, widzowie, Mystery Box Catnap. Chodźcie do komputera i pokażę wam, znaczy zamówmy go, okej? I zobaczymy, za ile przyjdzie. Dobra, widzę, przy teraz do tego zamawiałem tego Mystery Boxa. Mam nadzieję, że Mystery Box do mnie przyjdzie, ponieważ jestem zainteresowany tym Mystery Boxem. Od dość dawna jestem zainteresowany w ogóle Catnapem oraz y, Poppy Playtime. Graliśmy w ogóle podróbkę Poppy Playtime. Dobra, nieważne widzowie. Zamówmy oraz sprawdźmy, jak ta strona wygląda. Dobra, chodźmy się, bo jestem zainteresowany. Okej. Wow, co? Ej, czemu na stronie internetowej wygląda tak dziwnie, jakby tutaj są jakieś kółka, co to? <laughs> Widzowie, strona internetowa wygląda totalnie amatorsko, tak jak wam powiedziałem na początku, y, widziałem to na TikToku yy, oraz na jakieś tam w ogóle, nie wiem, jakieś osoby to i reklamowały, że to Mystery Box, dobra, właśnie, nieważne, widzę, gdzie to widziałem, więc co, klikamy tego Mystery Boxa, no i nie wiem, ile będziemy czekać, może to odcinek, widzę, potrwa dwa dni, może trzy dni, nie wiem, widzę, to odcinek będę nagrywał, ale dobra, czekajcie, kliknijmy tego Mystery Boxa i zobaczymy, co tutaj jeszcze nam, okej, bo są jakieś dwa w ogóle Mystery Boxa, my to tańszy weźmiemy, okej, klikamy tę mordę tego Mystery Boxa, okej. I co widzowie tutaj nam się pokazało? O, ładuje coś. No nic, okej, no okej, wybieram Mystery Boxa, jest to cały opis tego Mystery Boxa, co on zawiera. No nie wiem, no okej, no spoko, no widzowie, no okej. No widzowie, wydaje, na, na początku wydawało się to jakiś scam jest czy coś, ale teraz widzę, że wygląda to okej. Po prostu zamówmy tego Mystery Boxa i zobaczymy, co się wydarzy. Ładuje. O, coś kmini. Hmm. Nie, widzę, już yy, jesteśmy doświadczeni w takich sprawach, więc mordy nie napalajmy się. Może, widzę, to być jakiś mystery box yy, fejkowy, a może być prawdziwy, zobaczymy, co się stanie. Okej, przyjdź do płatności. Okej, normalnie w ogóle widzę, to wygląda. Czekajcie, nie, to nie będę wam teraz pokazał to na odcinku. Mordy, spotkajmy się, jak już zamówię to mystery boxa, czyli nie wiem, poczekam, nie wiem, jeden dzień, dwa, nie wiem, przyjdzie, bo jest, widzę, no jutro powinien być. Więc widzę, okej, no nie wiem, czy to z Polski się wysyła. No, widzę, nieważne. Spotkajmy się, widzowie, załącz nagrywanie, jak już to do niej przyjdzie, okej? Więc widzowie, idę się kłaść spać. Może rano będzie. Nie wiem, widzowie. Kurczę, nie wiem, może dojdzie. Strona wygląda dość dziwnie. Kto wie? Może będzie, może nie. Let's go! Dobra, idę spać, widzowie. Zamówiłem, to jest godzina prawie trzecia w nocy. Ja się zero boję, że może coś się stać. Nie wiem, może zaraz ten kurier przyjdzie oknem i tu, albo nie wiem, co się stanie, więc widzowie, do momentu jak ta paczka mi przyjdzie, będę to nagrywał. Bo się serio boję.
Ej! What the fuck? Ej, skąd to się wzięło? Ej, kim ty jesteś? Ej, widzowie, what the fuck? Ej! Halo? Wow, wow, ej, on to jest... O kurwa, on to jest! What the fuck? Puść te drzwi! Puść te drzwi! What the fuck? Ej! What the fuck? Ej, ktoś był! Ej, what the fuck, widzieli stary, ktoś był w moim domu! Ej, mam nadzieję, że kamery moje to nagrały! Ej, ktoś wszedł do mojego domu! Ja próbowałem pójść spać i widziałem, jak szybko to potrwa, what the fuck? Ej, widzieliście sami wszyscy! Ej, to było chore, zamówiłem walonego mystery boxa Catnapa i ktoś w moim domu był! What the fuck? Gdzie jest ten mystery box? What the fuck? Ej, ty, leży tu. Z moim adresem. Ty, to leży z moim adresem, what the fuck? Ej, ktoś robi sobie żarty ze mnie? Ej, ktoś był... Halo! What the fuck? Ej, ktoś był w moim domu, autentycznie. Chodźcie. Halo? What the fuck? I sobie teraz mnie gonię. Nie wiem, co mam zrobić. O tu, o zobacz, co jest w środku. Ej, teraz będę martwił. W moim domu jest. What the fuck? Widzę, Boże, myślałem, że takie coś się w ogóle nie wydarzy, że, że, że nie będę miał, że nie będzie nikt w mojego domu wszedł, jak on w ogóle wszedł oknem. Mam nadzieję, że kamery nagra, mam nadzieję, że widzieliście na kamerach. Dobra, zobaczę, co tam przyniósł, what the fuck. Jak to jest w ogóle legalne w Polsce. Teraz zobaczę, co tam przyniósł. Ej, widzę, serio, jaki chory człowiek mógł takie coś zrobić? W ogóle jaka firma mogła sobie pozwolić coś takiego, żeby pakować w jakiś w ogóle, zobaczcie, jakiś do dupy karton i mystery boxa od Catnapa. Widzę, dla bezpieczeństwa będę miał cały czas takiego pod ręką. No, otwórzmy, widzę, co tu jest w środku, serio. Są jakieś napisy, wygląda to jakby robił jakiś, nie wiem. Wow! Ty, a widzę, jakaś skrzynia.
Wow! Widzowie, to jest prawdziwy... What the fuck? Widzowie, to jest prawdziwy mystery box! Zobaczcie, jaka mała walizka, ty! Widzowie, nie wiem w ogóle za to zapłaciłem. Ile za to zapłaciliśmy? Bo już nie pamiętam, widzowie, przez ten stres zapomniałem, zapłacili za to. What the fuck? Otwórzmy, co jest w środku. Kat tam zdjęcie? Ty, ale kto wszedł do mojego domu, widzowie? Ty, to jest jakieś chore. Ej, tu coś jest. Ty, what the fuck? What the fuck? Ej. Coś jeszcze jest? Ty, dostaliśmy teraz autentycznie kartę pamięci, ale widzowie, cały czas patrzę, rozglądam się po moim domu, czy jakiś chłop na mnie teraz nie patrzy. Jak ten kurier mógł dostarczyć tego mystery boxa i tą kartę pamięci? Dobra, widzę, nie, nie wiem, no okej, sprawdźmy, co w ogóle na tej karcie pamięci jest i chodźmy przed komputer i sprawdźmy, co na karcie pamięci jest. Widzowie, mam nadzieję, że serio tak bardzo się boicie tak samo jak teraz jak ja, bo naprawdę teraz widzowie się autentycznie boję. What the fuck? Let's go. Trzy. Widzę, jak teraz będzie coś działać w moim domu, jestem przygotowany. Okej, sprawdźcie, co na tej karcie pamięci jest. Nie mam nadzieję, że mam dla samoobrony, widzicie co? Zobaczmy, co jest w środku. Okej. Tylko włączę nagrywanie wam. Jeszcze przed... Ty, pojawił się! Wow, pojawił się... Ej, ty, to działa! Okej, rozpoczynam nagrywanie.
Rozpoczął nagrywanie. Wow.
Wow! Widzicie to?
Widzicie to?
Pojawiło się bycia...
Pojawiło się bycie.
What the fuck?
What the fuck?
Ty, jest coś. Wow. Dla ciebie prywatne. Co to jest? Nie możesz to otworzyć? Ju, jakiś materiał widzę to jest teraz. Zobaczmy ten filmik i zobaczmy, co to jest. Let's go. Wow!
I have to find somewhere to hide.
Ej, ktoś do czegoś potrzebuje chyba!
A dead end. Looks like I'm done for, unless I lost him.
Wow, nóż!
But how? Stop, please!
To miało być jeszcze w mystery boxie, tylko to?
Or maybe he does. I gotta go find him. Catnap, are you down here? Catnap! Catnap! What happened to you?
O co tu chodzi? To jakiś za...
Oh my god! Catnap is dead! No! Poppy, look at the wounds.
Widzowie, nie, ja się boję teraz, what the fuck, nie wiem, o co tu w ogóle chodzi, przewimy to.
He was murdered.
O co tu chodzi? To, to ma w ogóle dziesięć minut. Co to jest?
Zobaczcie, co było. On się cieszył, widzieliście? On się cieszył, tam było cały rozwalony był kościół, a on się cieszy, what the fuck, ej, to jest chore, patrzcie! Tu jeszcze nie ma w ogóle stóp, cały sk- i on idzie, patrz, on kogoś. To jest jakaś chora bajka! Tutaj przyszedł z Mystery Boxie, dostaliśmy jakąś chorą bajkę, którą nigdy nie powinien żaden dzieciak oglądać, albo w ogóle nikt w- nie powinien to oglądać. Patrz, biją się, on ją rozwali? Wow! Nie gadaj, że on ją rozwali całą, całą... Nie! Wow! Nie! Nie bijcie się!
You have to leave some food for the others.
Ty nadział ją czymś! Ej, nadział ją serem!
Everyone else.
To...
Save some food for your friends, or I'll have you banned from the
Catnap jest zły! Nie!
Yeah, I was upset. But that's no reason to kill anyone.
Nie, to coś widzę. A co jest na końcu?
Swear I'm innocent. No way! You're You always wanted a murder mystery, so we threw you a murder mystery party.
Ciasto z nożem.
That was really scary. I thought you were dead. What? Did you expect a murder mystery party with no murder? Even I was dead. Did you actually think something could take me down?
O co tu chodzi w tej bajce?
Delicious, delicious.
I think, you guys are the best.
<gasps> What the fuck? Co? Hej, widzę, what the fuck? Numer telefonu? To ja tylko numer... What the fuck, widzowie? Dostaliśmy numer telefonu. Na końcu, widzowie, odcinka był numer telefonu. Wow! Wow! What the fuck? Ty, widzowie, wydaje mi się, widzowie, wydaje mi się, że ten numer telefonu był tego stalkera, który do mnie przyszedł. Na końcu był numer telefonu, normalnie, widzowie, widziałem, to był numer telefonu. Ej, wydaje mi się, że to jest numer telefonu, po który powinniśmy zadzwonić.
Ewidentnie.
Ale widzowie, zrobię to na drugim odcinku. Widzieliście sami, ktoś do mnie przyszedł i zostawił mi jakiegoś tajemniczego mystery boxa. Teraz, widzowie, na kolejnym odcinku się widzimy. Zostawcie teraz łapkę w górę, widzowie, jestem serio... Jestem serio, jestem przerażony. Ej, na kolejnym, widzowie, odcinku dzwonię po ten numer telefonu. Jeżeli będzie dużo, widzowie, łapek w górę, to na kolejnym odcinku dzwonię po ten numer telefonu i zobaczymy, co się stanie. Macie, widzę, że to już nie przyjdzie. Trzymajcie się, pa. What the fuck?